Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i dzisiaj odcinek z losikami. Mamy tu gorące kasy w ilości 6 sztuk, a jest to propozycja od widzki Krystyny K.
Tak, Krysiu, dla Ciebie ogromne serduszka za tą propozycję. Bardzo się cieszymy. Oby coś tutaj nam tutaj wpadło, zobaczymy. Oczywiście pod tym filmikiem komentarz dla Krysi. Zostawcie bardzo coś miłego, żeby się ucieszyła, że jednak ktoś ogląda te komentarze i chociaż poserduszkuje dla Krysi serduszka.
Dokładnie. A my będziemy próbować coś tu wygrać. Jakby nic nie wpadło, to się oczywiście nie przejmujcie,
Tak jest. No. <laughs>
ale cóż.
To co? To zaczyna?
No możesz zacząć.
Dobrze, to co ja mam od razu wziąć 3, czy jak?
Jak chcesz.
No dobra, tak pierwsze i ten już tak było.
Oto bierz swoją porcję i
I będziemy patrzeć, co tutaj jest.
tak, czekaj, czekaj, tylko bardziej tutaj.
Oj, przepraszam.
Zaraz go tutaj.
Trzeba tutaj ładnie ustawić, żeby było wszystko widoczne, prawda?
Prawda.
To co, mogę sobie tak po prostu?
Możesz tak linijkami odsłaniać i
No właśnie. I patrzę tylko tutaj, co jest, tak?
no.
7 nie ma.
Nie, czy to znajdziesz tu?
Aha, to lepiej tak.
No, lepiej.
38 nie. 17 nie. 28 nie ma. I 39 nie ma. I 9 nie ma. Tak?
No to kolejna linia. Może tu coś.
7 nie, 4, co ja? Nie, 7 tu.
Nie, no to szukasz tam.
4. To odwrotnie mi mówisz.
No nie, dobrze.
<laughs> Dobra. 4 nie ma. 30 nie ma.
Nie ma.
22 nie ma. 33 nie ma. I 2 jest.
Jest. No to papryka.
Czyli papryczka. A tu nic nie dają po jednym.
No nie, potrzebne są 3, ale to może jeszcze coś tutaj się zjawi.
No. Dobra, 11 nie ma. 29. Znowu 29 nie ma. Czegoś tak to było. Jedynki nie ma.
Jak nie? Jedynka jest.
Gdzie?
No tu, tu.
Ach, jesteś. Dawno tego nie robiłam. <laughs> Nie robiłam. Poczekaj, gdzie ja teraz byłam? Jedynka.
3.
35. I 24 też nie.
No to jeszcze z jedną papryczkę dobrze by było.
12. 12 nie. 21 nie. 15 nie ma. 6 nie ma. 36 Nie ma. Czyli to jest pustek, tak? Wtedy.
Tak.
Czyli to jest puste.
Dwie papryczki to za mało.
To jest za malutko.
No dobrze, zobaczymy, co się tutaj w moich kryje.
Mhm.
I na początek szukamy 31.
O, 7.
O, 31 jest.
A 1.
Dziewiątka. Dziewiątki brak. 40. Nie widzę. 12. Nie widzę. I dziesiątki nie widzę. Drugi rządek.
Muszą być 3 w rzędzie?
Nie, 3 w ogóle.
Aha.
5 nie ma. 38 nie ma. 21 no nie. 26 też nie widzę. I 35 nie ma. Kolejny rządek. 28 brak. 23 nie ma. Szóstka nie ma. Jedynka nie ma. I 27 również nie. Może ostatni rządek coś da. 13, 24 brak, 17 brak, 11 brak i trójki też nie ma. No to tu była jedna.
Czyli dwa losiki już poległy, tak?
Tak. Jeszcze coś zostało, ale
Teraz spróbujmy. Czekajcie, czy to jest teraz dobrze widoczne? Dobrze widać, tak?
powinno być ok.
13 nie ma, 38 nie ma, 22 nie ma, trójeczki nie ma i 30 nie ma. 10 nie ma, 4 nie ma, 37 nie ma, 8 nie ma i 14 nie ma. Trzeci rządek. 32 nie ma, 18 jest, czyli tutaj zaznaczamy. Dwójeczka, dwójeczka jest.
No ale co z tego, jak siódemeczka jest na dole?
A co ja robię?
No to to szukasz tam, nie?
Siódemeczka, a ja mam dwójeczka. 7, nie ma. 27, <laughs> nie ma. I 19, nie ma. No i co, czwarty. 17, no to się powtarza, nie ma. 26 jest. 16 nie ma. 24 nie ma i 20 nie ma. Czyli kolejny pustaczek.
O, tak średnio to idzie jak na razie. No cóż, zobaczmy. Teraz 26 brak, 20 brak, 36 nie ma, 15 nie ma i 14 również nie.
No matko, tyle. Po kolei one.
Zobaczymy tutaj. 31 nie widzę, 35 nie ma, 24 też nie, 38 nie ma i 25 też nie.
Kurde.
29, o, tu coś jest, dobra.
Dobra, coś jest, coś jest.
18 brak, 3 nie ma, 37 nie ma, 4 też nie ma.
No matko.
Ostatni rządek, 34 brak, 11 brak, 16 nie ma, 12 nie ma i siódemki również nie.
Jejku. A ty jeszcze masz jedną i ja jeszcze mam, tak.
Tak, tak. Jeszcze po jednym nam zostało.
<clears throat> No dobra. To tak, patrzymy. 9 nie mamy, 36 nie mamy. Dwójeczka nie, 16 też nie i 35 nie ma. Drugi rządek 6 nie ma, 13 mazak czeka, tu nic. <laughs> 3 No, teraz wyschnie.
Nie ma co bazać. Tylko skreślać.
11 nie ma, 28 nie ma, 33 nie ma. O Boże. 22 nie ma, 32 nie ma, 38 nie ma, 17 nie ma, jest pomiędzy <laughs> 30 nie ma, ja 31 nie ma, 34 nie ma, 8 jest, a to już nic nie da, <laughs> niestety.
No jest.
21 nie ma i 40 nie ma. A moje, wszystkie trzy puste już.
No, czyli jeszcze mi został jeden.
Zobaczymy, Mario, jeszcze jedna.
I szukam 19, nie ma. Dwójeczki brak, 18 brak, 11, no jedna jest.
No.
39 nie ma. Dobra.
Jezu, chociaż tu jedną <laughs> wygrała.
40 nie ma, 27 nie ma, 6 nie ma, 8 też nie, 17 brak. Teraz 21 nie ma, 34, 32, 24, czwóreczka, Coś tu chudo. 35. Nie widzę. 23. Brak. 31. Nie ma. 9. Nie ma. I 38. Nie ma.
Co to pani nam wydrukowała? Za pustaki.
Nie wiem. Ekspres losy. No to szczytowe osiągnięcie to były chyba dwie papryczki.
<laughs>
A to też nie na każdym losie się trafiły.
Czyli wszystkie 6 gorące kasy są nie gorące, tylko zimne.
Niestety pustych.
Można powiedzieć.
Dokładnie.
Nic nie dały. No trudno, to nic. My się bawimy dalej, także kochani, zapraszamy Was na nasze kolejne odcineczki. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich naszych widzów. Także do zobaczonka, do usłyszonka. Trzymajcie się zdrowo. Buziaczki, pa pa.
Pa.